W dzisiejszej Ewangelii widzimy Jezusa Chrystusa, który nieustannie się śpieszy. Wychodzi wczesnym rankiem, aby się modlić, aby rozeznać wolę Ojca i postanawia pozostawić tych wszystkich ludzi, którzy bardzo mocno do Niego przylgnęli. Ludzie w Kafarnaum uważali Jezusa za tego, który rozwiąże wszystkie ich problemy, uzdrowi wszelkie choroby, sprawi, że będą mieć w życiu święty spokój, może i nawet odnajdą upragnione szczęście. A jednak Jezus rozeznaje na modlitwie, że powinien iść dalej. Jezus doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że Jego czas się kończy, że Jego godzina odejścia z tego świata już się zbliża. Dlatego chce zrobić jak najwięcej. Dlatego Duch nieustannie prowadzi Go do tych wszystkich, którzy są potrzebujący, do wszystkich, którzy marnieją w mroku śmierci. Jezus się spieszy, ponieważ wie, że Jego życie dobiega kresu. Również w pierwszym czytaniu z Księgi Hioba dostrzegamy to szczególnie mocno, że ten opis życia i porównanie do tkackiego czółenka jest jak najbardziej adekwatny, ponieważ w każdej chwili możemy zostać zabrani z tego świata. I tak naprawdę nikt z nas nie wie, ile zostało nam czasu. Stąd też tak ważne jest to, aby żyć w pełni, aby żyć z Bogiem, aby żyć w pojednaniu z samym sobą i z drugim człowiekiem. Święty Paweł w swoim liście również zwraca na to uwagę, że został właśnie posłany po to, aby głosić Ewangelię. W świętym Pawle również dostrzegamy taką niecierpliwość. Dostrzegamy to, że on nieustannie spieszy się z głoszeniem dobrej nowiny, ponieważ również dostrzega kruchość swojego życia. Temat przemijającego czasu jest bardzo ważny w życiu naszym, ludzi wierzących, ponieważ świadomość śmierci sprawia, że stajemy się bardziej podatni na Słowo Boże. Stajemy się bardziej podatni na miłość. Ten, kto nie myśli o śmierci, kto nie myśli o tym, że jego życie się skończy, to może wpaść w taką pokusę patrzenia na siebie jako na Boga, który jest nieśmiertelny. I wówczas można bardzo skrzywdzić nie tylko samego siebie, ale i innych ludzi. Jezus Chrystus spieszy się i pozostawia za sobą pewien tłum. Święty Paweł mówi natomiast, że można uratować tylko niektórych. Co znaczą te słowa? Otóż nie trzeba się oszukiwać, że są tacy ludzie, których po prostu nie da się uratować.
Często możemy modlić się o czyjeś nawrócenie, o łaskę nawrócenia. Dziwimy się, że ta łaska nie jest dawana przez Boga. Tymczasem jest tak, że Jezus daje tę łaskę nawrócenia danej osobie. Tylko problem polega na tym, że ta druga osoba nie chce przyjąć tej łaski. Pan Bóg w niczyje życie nie wchodzi z butami. Pan Bóg nie wyłamuje drzwi, nie wkrada się oknem. Jedynie otwarcie swojego serca pozwala na to, żeby ta Jego łaska przemieniła danego człowieka. Więc rzeczywiście możemy się modlić o czyjeś nawrócenie, możemy walczyć o kogoś, ale ten ktoś może tego nie chcieć. I wówczas trzeba po prostu pozostawić go, odejść. Aby może w samotności zrozumiał to, kim jest. Aby rzeczywiście w samotności Bóg mógł mówić do jego serca. Aby w samotności zobaczył samego siebie. Ponieważ może się okazać, że ktoś nigdy nie spotyka się z Bogiem. Ponieważ nieustannie jest gdzieś z ludźmi, ucieka przed sobą samym. Dlatego ważne jest to, abyśmy mieli rzeczywiście w pamięci naszą kruchość życia. Abyśmy wiedzieli, że możemy w każdej chwili odejść z tego świata. Ważne, byśmy byli pojednani ze sobą, z drugim człowiekiem. I przede wszystkim dali sobie czas na samotność, na ciszę. Byśmy rzeczywiście potrafili zobaczyć rany naszego serca i oddać je Jezusowi. Ponieważ nie ma takiego człowieka na ziemi, który mógłby nas obdarzyć pełnią miłości. I nie ma takiego człowieka, który by nas wskrzesił z martwych. Tylko Jezus Chrystus, który jest Panem.